Pierniki to były, wiesz? Spytaj się pani, w jakiej cenie. Pokaż. W jakiej cenie? Weź pokaż do góry ten krokodyl.
Jaszczurka jest za 60.
60 zł. To jest jaszczurka, patrz. Myślałam, że krokodyl.
Jaszczureczka, tak. Krokodylka mam pod jaszczurką.
A.
To jest chyba jakiś krokodyl.
No. Pokaż, Fabiś, co masz?
Jest.
Taki podobny jak z Mandorii. Prawda?
Ale z Mandori jest lepszy.
Fabiś, gdzie jesteśmy?
Na Zamku Królewskim w Łęczycy.
I co tu się odbywa?
Turniej rycerski.
No to idziemy.
Kochani, tak jak informowałem, zatykamy uszy, otwieramy usta, ponieważ, uwaga, będzie głośno. Proszę Państwa, brawa dla naszego strzelca. Jest to dopiero początek, stopniujemy przyjemność. Proszę Was o zatkanie uszu, bo tym razem podwyższamy stopień głośności. Uwaga! Podobało się? Chcecie więcej? I to lubię słyszeć. Uczciwie, uczciwie, proszę Państwa, to jest ten poziom huku, za który nam płacą. Proszę Państwa, w imieniu łuczników Świętego Jerzego dziękujemy bardzo za udział w pokazie artyleryjskim. Oddaję głos do studia i widzimy się jutro.
Jeszcze raz podziękujmy gorącymi brawami łucznicy Świętego Jerzego z Poddębic.
Apolinarski Group.
Zeskok, skok, tak zwany kozacki woltyż. Stójka w nogach w wykonywaniu Pawła Apolinarskiego. Tak się też da, nie tylko na ziemię. Ho, ho, ho. Wielkie brawa, wielkie brawa. Bieg razem z koniem. Was jutro dwa razy będziemy brali udział w pokazach na tym dziedzińcu tego wspaniałego zamku. Wielkie brawa dla niej.
Nie, wystarczy. Tak dobrze, no tak pójdź jeszcze raz, no. Jeszcze większa dziewcza. Pipik. Pipik. No Pipik, chodź. No tu, nie, yo! Brawa dla tych dziewczynek. Zostań rękawica na ziemi. Super, nie? A, już widzę, tamta chętna kobieta. Dziękuję, pani się głosiła, tu ta blondyna w tych bryłach. Niech idzie pani tu ku mnie, Harry. Tak bliżej tu ku niej czołem postawić. Bliżej, bliżej, to nie jest orzeł. A i dystans pani ma dobry, w porządku. Hej! A jo tak, on bardzo dobrze widzi. Ten drań. Gdzie patrzysz? Harry.
Tak, a ja już idę tutaj. Ho, ho, ho. Harry, uwaga, uwaga, wow! A jest tam! Podobało się? Więcej adrenalinu? Dobre, dziękuję, pani może iść. On się w ogóle nie boi, on toczy filmy, on toczy wszystko. To jest jedyny z naszych ptaków, który toczył dla Hollywoodu. Harry, idziemy do domu. Calimero, wiatr wieje, to się mu podoba. Calimero, do domu idziemy. Calimero, do garażu. Do garażu. Calimero, do garażu się gadał. Posłuchaj. Nie na garaż. Na dół. A teraz skrzydła, a do garażu. Wow, jest tam. Tak. Dziękuję. Do widzenia.
Jean Van Capenol, grupa Vancos.
Tak, to jest podobnie jak po turecku. Znaczy wie pan co, na szklankę zimnej wody sypie się od 6 do 8 łyżeczek kawy. Także ona jest dość, dość mocna.
Mielonej, tak?
Tak, taka mielona. Mhm. Momencik. Olejku aromatu rumowego. To się stawia na ogień, doprowadza się do wrzenia, zdejmuje się i to się powtarza 3 razy. I po trzecim takim parzeniu na chwilę odstawia się na bok, żeby ona delikatnie opadła, ta kawa, i wtedy spokojnie można już sobie pić.
Zdrówko, dawaj tata. Mama, zdrówko.
Co tam popijasz?
Kawę po saraceńsku. Tutaj świeżo wypaloną. Zrobiono. Pycha.
Jest na robotę.
Saracen tu robi.
Z kardamonem, z cynamonem.
Tu jest olejek rumowy chyba, tak?
Kardanom. Rum, kardamon, cynamon. Przepyszna jest. Taka aromatyczna, smakowa.
Cukru.
Główny składnik kawa 6 łyżeczek i cukier 6 łyżeczek, z tego co wiem.
Tak. Tyle co łyżeczek kawy, to tyle samo łyżeczek cukru.
Ale dobra. Co tu jest? Pokaż paluszkiem.
Gil.
Gil? Mhm. Dojdziemy dalej, tak?
Tak. A to jest jakaś sówka.
Sówka. Mhm.
Tam jest dzięcioł.
Bardzo ładnie.
Co tu się podjada?
Degustacja jest. Próbujemy kiełbaskę z grilla.
A ja
Z morli. A Fabiusz loda pysznego.
Fabian masz loda? O, pszczółka, pszczółka atakuje. Jakiego masz loda? Jakiego masz loda?
Ja jakąś sól. Solą.
To smacznego.
Duży serek?
Jak największy.
Największy.
A dałeś piąteczkę też?
Dobra.
Tak.
Dobrze.
Jak największy serek.
Panie bierze jak największy.
Już szukam, który by tu taki był największy z największych.
Tak jest.
Może ten spod spodu będzie największym.
Super.
Bardzo proszę.
Dziękujemy.
Smacznego, miłego dnia.
Wzajemnie.
Dziękujemy.
Co masz, Fabiś?
Takie z drewna.
Z drewna figurki rzeźby, tak? Pan Jezuski.
I brawo. Na atak ułamek sekundy, decyzja, brawo! Nie wiem, czy zauważyliście, akurat w tej konkurencji Andrzej na Bruno był bezkonkurencyjny, dwukrotnie tego zająca dobił. I tak. <laughs> Po co się widok męczyć? Nie? Raz, dwa. Ła. Brawo, 2 punkty. Grzegorz na Cezarze. Pięknie. 3 punkty dla niego.
Raz. I dwa. Kontra Grzegorz. Zwróćcie uwagę, konie muszą współpracować, tak żeby rycerz nie musiał się zastanawiać, jak zaatakować przeciwnika, kierując równocześnie konia. O! To się nazywa spałował go. Brawa dla Darka, a więc mamy już pierwszego zwycięzcę. Andrzej Mroziński, herbu Jelita, na koniu Bruno, to ten czarny rycerz. I Paweł Kramarz, herbu Biała Wieża, to rycerz srebrny. Obaj dosiadają pary rumaków. O, piękne trafienie. O, i znowu ogólne. A. O! O! Ała! Się mówi. Aż mnie zabolało, mówi dama. Tak jest. Nie wiem, połowy publiczności również. Wielkie brawa.
Jak było na turnieju?
Jak było, Fabiś?
Super.
Super. Wracamy tu za rok.
Tak.
Tak.
Tak. Tak było.
Oki.
Lody były, wszystko było.
A to wąż. Drewniany wąż.
Jest jeszcze inny, jest też tak.
Mhm.
Jaki miecz? Ninja.
Ninjago, Fabiś.
Impreza skończona?
Tak.
Tak, skończona. Super było, prawda?
Tak.
Fajnie.
I co teraz?
Pora wracać do domu.
Idziemy do domu.
Jedziemy do domu, tak. Pa!
Pół godziny drogi.
I będziemy.
Tak jest. No to nie ma nas.